Cześć ludzie kochane. Ja wam opowiem dzisiaj mniej więcej, jak wygląda moje życie w towarzystwie damsko-męskim. A więc tak, jak się budzę, najczęściej o piątej, no dzisiaj to już o czwartej. Tak bywa też, od czwartej już nie śpię, ale najczęściej o piątej. To najpierw się zaczyna rodzaj męski. Aha, pierw łazienka, mycie, golenie. Później zaczyna się e, rodzaj męski, czyli włączam komputer, e, obejrzę portale policyjne, czy ktoś zaginął, czy ktoś jest ścigany, ewentualnie, żeby listy rozesłać, apele po świecie. To rodzaj męski. Później idę do rodzaju żeńskiego, czyli do kuchni. Jest lodówka. Otwieram lodówkę. No tak, rzucę okiem, co tam jest. I jeszcze w rodzaju żeńskim jest kuchenka mikrofalowa, ale to na obiad już zostaje kuchenka mikrofalowa. Jak już zjem śniadanko, wracam do rodzaju męskiego. Aha, jeszcze w drugim pokoju mam rodzaj męski i włączam telewizor. Rzucę okiem jakieś wiadomości, co się stało, czy wszystko ok. No i tak to mniej więcej wygląda dwadzieścia cztery na dobę. <clears throat> No a czasami w ciągu dnia i sąsiadka jakaś zajrzy. Rzadko, ale zajrzy czasami ktoś. Dobra, to na razie tyle to wam powiedziałem, jak wygląda mój rodzaj damsko-męski. To na razie trzymcie się. Cześć.